Monika Chlebosz, farmer kropka p l. Jesteśmy na proteście w Elblągu. Jest z nami pani Urszula Suchocka. Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie.
Jest pani ze sztabu organizatorów. Czy to, co zastaliście tutaj, ta liczba traktorów, zaskakuje was?
Tak, to prawda, zaskakuje bardzo, bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie, bo to tylko świadczy o tej skali, o tej skali problemów, jakie, jaką mamy wszyscy, tak? Zjechało się tu bardzo dużo ciągników, bardzo dużo rolników, ogromna ilość, jeszcze dojeżdżają, jeszcze cały czas dojeżdżają. E, tak, to jest imponująca ilość ludzi.
Czy myślicie, że ten protest wywrze presję na Ministerstwo Rolnictwa, na Komisję Europejską?
Mam nadzieję, że tak. Ten protest, w innych miejscach też się organizują protesty w całej Europie, więc my wszyscy razem na pewno e, trzeba to traktować jako jedną wielką siłę, tak?
Te...
Więc to powinno coś, jakiś skutek odnieść pozytywny dla nas, mam nadzieję.
A nie czujecie się zniechęceni? W ministerstwie te rozmowy trwają już tak naprawdę od dawna. My na te protesty przyjeżdżamy, z niektórymi już bardzo dobrze się znamy i tak naprawdę na, nawet nie poszło to pół kroku do przodu w żaden sposób.
E, powiem tak, my krok już nie, kroka nie damy do tyłu. O, może tak, kroka nie damy do tyłu. Mam nadzieję, że to wszystko będzie szło ku dobremu. Nam też zależy na tym, żeby wypracować bardzo dobre rozwiązanie dla rolnictwa, dla ludzi, dla konsumentów, dla, dla Europy, tak? Nie oszukujmy się, ale nie zbawimy tym kilku procentami, tak, jakie stanowi Europa na, na cały świat. Nie, naprawdę, ten Zielony Ład nie zbawimy całej planety. Także tutaj nie dajmy się też temu szaleństwu.
To, co pani powiedziała, musimy edukować konsumentów, bo konsumenci nadal nie rozumieją, chociaż tutaj w Elblągu mieliście bardzo ciepłe przyjęcie.
To prawda, to prawda, tak, ale to też jest wynik tej pracy. Rozmawiamy z ludźmi, uświadamiamy ich, jakie to są problemy. Troszeczkę może tłumaczymy to, przekładamy na, na, na przykładzie e, Kowalskiego, tak? Jak to, jak w zasadzie można by było do niego to odnieść. Bo my to przeżywamy już od, od jakiegoś czasu, tak? My z tym się borykamy, natomiast ludzie e, obrazowo trzeba przedstawić, w czym jest problem, tak?
Rozumiem?
Możemy to porównać do, do gospodarstwa domowego. Tak to trzeba odnosić. Czyli to nasze gospodarstwo i gospodarstwo domowe to jest bardzo spójna rzecz.
Rozumiem, że widzimy się na proteście dwudziestego lutego.
Oczywiście, że tak. Tak, jak najbardziej. Myślę, że jeszcze większą siłą, jeszcze większą ilością e, ludzi i, i mam nadzieję, że wypracujemy e, dobre rozwiązania z tej trudnej sytuacji.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję również.